Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Paweł, kanał CryptoLifestyle Polska, a w dzisiejszym wideo będziemy rozmawiali o MetaPro, MProLab i ich najnowszym projekcie Fair Launch Hub, gdzie będziemy mogli brać udział w startach zdecentralizowanych tokenów gamingowych. Tu bardzo ważne jest to, że platforma nie pobiera żadnych opłat, nie ma żadnych insiderów, więc jest to czysty launch, bardzo fajna alternatywa dla Pump Fun. Więc jeśli jesteś zainteresowany, oglądnij całe wideo, a teraz zaczynamy. Dobra, to jesteśmy z powrotem. Pamiętajcie, że nic, o czym mówię w tym wideo, to nie jest porada finansowa. Zanim cokolwiek zainwestujecie w internecie, zawsze zróbcie swój własny research. Dobra, więc zaczniemy troszkę od MetaPro, od krótkiej historii, żebyście zobaczyli potencjał firmy, która jest już na rynku jakiś czas, wystartowała ze swoim tokenem, zebrali dużo, dosyć dużo środków, uruchomili nody, mają marketplace, gdzie listują gry, gdzie listują gaming assety, N F T-ki, więc bardzo duży ekosystem z wieloma produktami. Mają też swój własny portfel MetaPro Wallet, który jest odpowiednikiem portfela MetaMask, obsługuje smart kontrakty web trzy i właśnie ten portfel staje się powoli takim portalem, gdzie między innymi będziemy mogli uruchamiać zdecentralizowane aplikacje i tak popularne teraz minigierki. I tu właśnie o tym będziemy rozmawiali, o minigierkach na portfelu MetaPro. Był już jakby, były już pierwsze testy, powstało parę takich gierek. Powstała te, powstał też tak zwany clicker Degens Club, który jest tutaj bardzo fajnym use case'em. Więc firma stworzyła już jakieś rozwiązania. Firma ma też możliwość mm, interakcji na Telegramie i tutaj będzie bot na Telegramie, za pomocą którego będziemy mogli zbierać informacje na temat projektów, które będą tutaj uruchamiane w, w ramach Fair Launch Hub. Przypuszczalnie to będzie około jeden projekt na miesiąc, ale już teraz jest na tyle duże zainteresowanie, że właściciele zapowiedzieli, że może to nawet, nawet być dwa, trzy projekty na miesiąc. Zaraz powiem Wam, jak to będzie działało. Co tutaj jest ważne, o czym warto wspomnieć. No wiadomo, że Web trzy Gaming to jest taka przestrzeń, która jest wymagająca. Większość gamerów ma problem z zarządzaniem swoim portfelem i smart kontraktami.
Więc firma tutaj pomyślała, że takim dobrym rozwiązaniem będzie właśnie przerobienie jakby portfela na interaktywną platformę gamingową. I to jest właśnie to, co tutaj, do czego dążą twórcy MetaPro Wallet. Więc to, co oni chcą zrobić, to zarządzanie walletem, interakcja ze smart kontraktami, właśnie przerobienie tego portfela na taki interaktywny portal, platformę gamingową dla społeczności. To jest bardzo ważne, że społeczność to jest na pierwszym miejscu, tak? Bo to są wszystko projekty społecznościowe. Jest bardzo istotne i później jeszcze do tego wrócimy. Więc ten portfel ma być takim personalnym narzędziem, w którym będziemy się poruszali w przestrzeni web trzy. I tutaj firma, jak i ja również osobiście, wierzymy, że ten web trzy gaming może rzeczywiście być pełen zabawy, może sprawiać przyjemność, a przy okazji możemy jeszcze dostać jakieś dodatkowe benefity czy nagrody. Więc portfel, który idzie poza płatności, portfel, który nie jest tylko narzędziem finansowym, ale jest też platformą socjalną. Coś jak WeChat chiński, jeśli ktoś nie wie, to tam w Chinach mają takie coś jak WeChat. Można tym płacić, tam ludzie grają w gierki na tym, w zasadzie wszystko przez to robią, żyją w tym WeChacie. Więc tutaj pomysł jest, żeby stworzyć coś podobnego, ale typowo pod gaming i web trzy. Więc ta potrójna fuzja elementów socjalnych, gamingowych i społeczności to jest właśnie to, co MetaPro chce osiągnąć poprzez komunikację, zaangażowanie użytkownika, jakby trochę tutaj odwzorowując tę silną pozycję WeChatu, gdzie budujemy jakby koneksję z port-, portfela projektu ze społecznością. I tutaj mówimy o integracjach gamingowych. Żebyście może zrozumieli, jak to mniej więcej działać, no to powiedzmy, że będzie coś, tak jak, coś takiego jak Roblox, czyli MetaPro będzie zapewniał e, doznania gamingowe przez platformę, tworząc tak jakby hub do interaktywnej zabawy i rozrywki. E, bardzo ważne jest tutaj, żeby stworzyć e, żywą, zaangażowaną społeczność, e, tak jak to są tworzone takie grupy na przykład na Telegramie. Tutaj widzimy na przykład, jak wygląda ten portfel. Widzicie, że można tutaj sobie przechowywać asety gamingowe. E, jest to trochę inny portfel niż na przykład MetaMask, tak? No i tutaj zobaczmy na liczby. E, sukces e, porównywalnych aplikacji. Oczywiście pamiętajcie, że my tu jesteśmy w web trzy w gamingu, ale no załóżmy, że możemy się porównać do WeChata. jeden przecinek trzydzieści cztery miliarda użytkowników, e, szesnaście miliardów przychodu, tak?
Więc jest to bardzo popularna aplikacja, która umożliwia właśnie zabawę, e, łączenie się w kręgach socjalnych, jak również płatności cyfrowe. Praktycznie każdy w Chinach tego używa. Roblox, dwieście czterdzieści milionów użytkowników, dwa przecinek siedemdziesiąt dziewięć miliarda dochodu. Ogromna e, firma gamingowa, która oferuje jakby wirtualną przestrzeń, można powiedzieć taki universe, nie będę mówił metaverse, bo jeszcze tam nie ma elementów krypto, chociaż słyszałem, że właśnie mają coś takiego tworzyć, gdzie użytkownicy mogą tworzyć, łączyć się za pomocą gier z innymi użytkownikami i rozmywać tą linię połączenia między gamingiem a kontaktami socjalnymi. No i Telegram, jeden przecinek zero sześć miliarda użytkowników, trzysta czterdzieści dwa miliony dochodu. I to jest ważne tutaj właśnie w Telegramie community building, czyli budowanie tej społeczności. I Telegram jest znany właśnie z bardzo dużego fokusu, skupienia właśnie na tych elementach prywatności i możliwości e, prowadzenia takich bardzo licznych, e, dużych, ogromnych grup e, interaktywnych społeczności przez czaty i grupy. Więc prosty koncept, ogromny potencjał. E, płatności i zarządzanie naszymi asetami gamingowymi, N F T-kami, asetami cyfrowymi na portfelu, integracja z minigrami i aplikacjami e, społecznościowymi i te elementy właśnie socjalne i zaangażowanie użytkownika, narzędzia do tego. Więc chodzi o to, żeby zaangażować użytkowników przez minigierki, aplikacje. To ma przyciągnąć użytkowników i utrzymać użytkowników, zwiększając zaangażowanie i monetyzację. No i przechodzimy do kwintesencji tego wideo Fair Launch Hub, przyszłość zdecentralizowanych startów tokenów gamingowych. Więc ten Fair Launch Hub ma być naszą taką przepustką do świata tokenów gamingowych i tutaj, tak jak firma to nazwała, mini game finance, czyli takich portali finansowych wewnątrz tych gier jakby, tak? I właśnie Fair Launch Hub jest tym miejscem do zdecentralizowanych, mm, społecznościowych startów tokena, tak? Tu chodzi o to, żeby to społeczność zarządzała i to, żeby to społeczność miała największy wpływ, żeby wy-, wyeliminować elementy, które powodowały problemy w poprzednich tego typu przedsięwzięciach, jak choćby tworzenie się tak zwanych whale'i, czyli osób, które mają bardzo dużo tokenów i dyktują jakby ten rynek mm, i często powodują ogromne zrzuty, które mm, no, przeszkadzają e, takim projektom i tokenom w osiąganiu nowych szczytów.
Więc tu mamy, nie mamy żadnych pre-sale'i, e, wszyscy startują na równych zasadach. Jest jeden wyjątek, ale to też można zdobyć poprzez uczestnictwo. O tym powiem za chwilę. Nie ma żadnych insiderów, więc wszystko jest uczciwe i te e, starty tych tokenów są bardzo transparentne. Dodatkowo do tego mamy tutaj jakby taką, e, taki potencjał memecoinowy na tych tokenach, ale do tego dochodzi utility, dochodzą e, gierki, więc są to tokeny gamingowe, które są wspierane przez społeczność, tak? Tak można to powiedzieć. E, więc Fair Launch Hub ma być właśnie naszą taką przepustką do świata tych tokenów i e, mini fi- game finance, zdecentralizowane w stu procentach e, i community owned, czyli zarządzane przez społeczność starty, bo to właśnie tutaj każdy, który będzie brał udział, będzie miał taki sam wpływ, tak? E, żadnych presali, żadnych insiderów, po prostu uczciwość e, i równe zasady dla wszystkich. To jest bardzo ważne. No i tutaj, tak jak wspominałem wcześniej, będziemy mogli zarządzać i, i, i zbierać informacje. Będzie apka e, na Telegramie, która będzie umożliwiała nam real-time participation, czyli uczestnictwo w czasie rzeczywistym. Więc podsumowując, sto procent decentralizacja, co zapewnia nam tutaj uczciwość, palona płynność, czyli to jest bardzo ważne, e, że pule e, płynności będą cał-, będą po prostu spalane, zapewniając, że tokeny e, będą zablokowane te na płynności i nie mogą być wypłacone przez twórców. To zapewnia bezpieczeństwo i zaufanie, więc to jest bardzo ważne. Żadnych presali, żadnych startów, e, żadnych insiderów. To wszystko ma znaczenie, żeby było to wszystko uczciwe dla wszystkich użytkowników, dla wszystkich uczestników. No i tak samo ownership, czyli takie własność tokena też jest spalony, czyli nikt nie może później zmieniać właściwości kontraktu po odpaleniu, czyli sto procent decentralizacja i transparencja. I to jest bardzo ważne. Tutaj mamy taki e, preview, e, podgląd, jak będzie właśnie wyglądała ta aplikacja na Telegrama, która będzie nam pomagała tutaj e, w zarządzaniu naszymi startami. Tutaj mm, będą właśnie zapowiadane nowe, więc będziemy mogli sobie monitorować i również brać udział w tak zwanych Game Challenges, czyli dodatkowe nagrody poza jakby możliwością startu tutaj w tych, w tych tokenach, również będą tak zwane nagrody za granie, tak? Tak zwane Game Challenges, e, czyli no, dla najlepszych będą jakieś nagrody. No i co to jest teraz ważne, jak operuje właśnie ten Fair Launch Hub? Bardzo ważna rzecz to jest e, taka funkcja, którą oni wprowadzili, nazywa się Top dwadzieścia pięć Holders, czyli Dla najlepszych dwudziestu pięciu holderów, oczywiście, nie wiem, będzie pewnie jakiś snapshot robiony w pewnym momencie, e, przed wypuszczeniem kolejnego projektu. I jeśli będziesz w tych top dwadzieścia pięć ludzi, którzy mają najwięcej tokenów, masz możliwość wygrania dwudziesto albo chyba nawet trzydziestosekundowego, tutaj piszę dwudziesto, to zostańmy przy tym dwudziestosekundowego startu przed innymi, czyli będziesz mógł kupić token dwadzieścia sekund wcześniej, dlatego że w poprzednim projekcie trzymałeś odpowiednią ilość tokenów z poprzedniego projektu i za to zostajesz wynagrodzony tym mm, wcześniejszym startem, dwudziestosekundowym wcześniejszym startem. I ten snapshot będzie robiony, tutaj piszę, siedemdziesiąt dwie godziny przed startem e, kolejnego tokena, co zapewnia wsparcie dla tego poprzedniego projektu e, w momencie, kiedy następny startuje, żebyśmy nie mieli tutaj tak za dużych zrzutów. Bardzo fajnie przemyślane, bardzo mi się to podoba. I tutaj, tak jak piszę, mm, zapewniają twórcy, że przynajmniej jeden taki e, token powinien startować w miesiącu. Być może będzie tego więcej, bo twórcy przekazali tutaj, że jest duże zainteresowanie mm, projektów dołączaniem do tej inicjatywy. Bardzo ważny będzie też tak zwany purchase cap, czyli jakiś limit, który będziesz e, mógł kupić na jeden token. E, Boże, będziesz mógł kupić jakąś ilość tokenów, na przykład jeden procent supply'a, przykładowo mówię, na jeden portfel, tak? I to będzie na parę minut, żeby ten start był jak najbardziej uczciwy, żeby każdy miał równe szanse i żeby nie tworzyły się tak zwane portfele wielorybie, gdzie jakiś jeden użytkownik czy paru użytkowników będzie miało bardzo dużą część supply'a. No i tutaj mm, jakby ci, którzy zostaną z projektem na dłużej, to się im odpłaci, bo dostaną dodatkowe nagrody za to, że będą w top dwadzieścia pięć holders, więc to jest bardzo ważna funkcja, to top dwadzieścia pięć holders, o którą myślę, że tutaj ludzie będą walczyli, żeby mieć ten start we wcześniejszym projekcie, w kolejnym projekcie wcześniejszy start, więc to jest bardzo fajne. E, co tu jeszcze e, mamy? Mamy też N F T-ki w tych grach i będzie możliwość tak zwanego crypto back, czyli zwrotów za N F T. Możesz kupić N F T-ki właśnie tym tokenem mm, danego projektu i za to dostawać z powrotem tokeny M Pro, żeby to jakby wyrównać tą ilość, którą kupiłeś, więc takie, takie coś mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że w przyszłości będziemy mogli to zaobserwować. Więc mamy ten NGameFi, Minigame Finance Integration, czyli integracja GameFi z, z tym systemem naszym, który twórcy nazywają Minigame Finance, czyli taka, taki można powiedzieć portal minigierek na portfelu. Więc to jest taka nowa inicjatywa. Te minigame tokens będą oznaczane takim tutaj skrótem. E, mają one właśnie wspomagać zakupy w grach, upgrade'y i nagrody w N F T. No i tutaj mamy też element Play and Earn, czyli to poprzez osiągnięcia w grze, czy tak zwane challenge, czyli jakieś tam zawody, konkursy, będziemy mogli również w tych grach zarabiać.
Więc ten Minigame Finance jest w pełni zintegrowany do Fair Launch Huba, e, oferując ciekawe mo-, e, metody monetyzacji dla projektów gamingowych. No i pierwszym projektem, z którym wystartujemy, który już jest aktywny, w którym już można sobie grać w tę gierkę, do czego Was zachęcam, e, namiary zostawię Wam w opisie tego filmu. Trzeba zainstalować sobie portfel MetaPro, e, spisać swoje, mm, słówka kluczowe, bo jest to portfel, e, non-custodial, więc portfel typu MetaMask. E, I tam znajdziecie już tą gierkę, gdzie będziecie mogli sobie uruchomić, grać, e, zdobywać punkty. Za punkty możecie zdobyć N F T, więc <clears throat> bardzo fajny tytuł, e, przypominający mi czasy mojego dzieciństwa i gierki na, e, Commodore, Amidze czy Atari, więc, e, ja gram, świetnie się bawię przy tej gierce. No i tutaj, co jest ważne, e, opis krótki gierki, więc, e, jest to taki jakby shooter, e, w kosmosie. Mm, bardzo szybko dzieje się akcja. Jest to, można powiedzieć, taki degen, e, przygoda degenowa, gdzie tylko najlepsi przetrwają. Możesz też rywalizować z innymi, mm, graczami, zbierać właśnie te bardzo fajne N F T-ki i upgrade'y do twoich statków, dominować galaktykę, zbierać nagrody i, e, później sobie korzystać również z zalet, które będą oferowały N F T-ki. Jeszcze nie znamy dobrej, do, dokładnej tokenizacji tego tokena, ale wiemy, że będzie można kupować jakieś tam asety i upgrade'ować, e, właśnie za poży-, użyciem tych tokenów, czyli ten, e, token będzie się nazywał M G T S R, czyli Mini Game Token, e, Stellar Light, taki skrót można powiedzieć, więc będzie można kupować upgrade'y i otrzymywać te zwroty w krypto, tak jak mówiłem. Będzie można grać, wygrywać asety, e, brać udział w challenge'ach, czyli takich jakby zawodach i upgrade'ować N F T-ki, żeby one miały jeszcze lepsze umiejętności. Te N F T-ki oczywiście też będziemy mogli później, e, sprzedać, więc wiele możliwości, e, zarobku, mm, podczas zabawy tutaj w tym ekosystemie. No i tutaj właśnie, jeśli już mowa o tych challenge'ach, e, i nagrodach, to tutaj jest taki podgląd, jak będzie wyglądał taki challenge. E, więc będziemy brali w-, e, udział w tych challenge'ach z możliwością wygrania, e, ekskluzywnych nagród. Będziemy mogli używać N F T i upgrade'ów, żeby zyskać przewagę nad innymi graczami. Będziemy wygrywać nagrody w krypto poprzez rywalizację z, z, w tych challenge'ach i najlepsi, e, gracze, którzy będą się wspinali po leaderboardach, będą mogli liczyć na jeszcze dodatkowe benefity.
Więc tak, Fair Launch Hub plus follows utility. To tyle. Tu jeszcze powiemy może parę rzeczy o tokenie M P R O, żeby zobaczyć właśnie, bo tutaj co jest ważne, te tokeny będą listowane do M P R O, czyli w parze z M P R O, bo firma tutaj nie ma mm, żadnych opłat, które nalicza. Korzyścią firmy tutaj jest wzmocnienie ekosystemu i tokenu M P R O. No co oczywiście, jeśli tokeny będą listowane do M P R O, może nam zapewnić tutaj duże wzrosty na tokenie M P R O. Także jeśli trzymasz ten token albo e, na przykład myślisz o zakupie tego tokena, e, który teraz jest w dosyć atrakcyjnej cenie, to może właśnie to jest moment na e, takie przemyślenia. Dołącz do nas już dzisiaj na nasz Telegram. E, to jest ważne właśnie, żebyśmy teraz budowali ten Telegram, zapraszali naszych znajomych, e, więc link otrzymacie w opisie tego filmu. Bądź częścią tej rewolucji, którą chcemy wprowadzić. Możesz sobie zapewnić aż do czterdziestu sekund startu i różne inne nagrody poprzez udział teraz już w pierwszym projekcie, który będzie wychodził. Ja liczę, że też to będzie mega pompa na tym pierwszym projekcie, także zachęcam Was do dołączenia i zorientowania się, sprawdzenia, pogrania w gierkę. Zobaczcie, jaki tutaj jest potencjał. Ehm, niedługo będzie możliwość dołączenia również do tej apki na Telegramie. W tej chwili ona nie jest jeszcze aktywna, ale jak tylko będzie aktywna, to pewnie zrobię kolejny materiał wideo i Wam pokażę, jak to działa. Bierz udział w tych token launchach, tam nawet z małymi sumami będzie można wchodzić, tym bardziej, że na początku będą ograniczenia, na przykład mm, przypuszczalnie będzie można kupować tylko za jakieś niewielkie środki, później w trakcie trwania, jak wejdziemy w kolejny etap, e, to dopiero zniosą ten cap, będzie można kupić większe ilości, więc przypuszczam, że tu nawet e, jak masz dwadzieścia czy pięćdziesiąt wolnych dolarów i chcesz wziąć udział, to myślę, że jest sens, jest sens, więc bardzo fajnie, bo jest to też opcja nie tylko dla jakichś dużych graczy, e, którzy mają duże środki, ale również dla takich zwykłych, szarych Kowalskich, e, którzy po prostu dysponują niewielkim kapitałem i również tutaj mają szansę na ciekawe efekty, tak? Pamiętajcie, że mamy, dostęp jest e, uczciwy i mm, sprawiedliwy dla wszystkich, tak? Nie ma, że nikt nie ma tutaj żadnej przewagi, no chyba że ją zdobędzie poprzez partycypację w projektach, więc tylko w ten sposób. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że podoba Wam się projekt. Wbijajcie na grupę na Telegramie, a ja zapraszam do oglądania moich kolejnych wideo. Dzięki.